Chciałbym, żebyś teraz powiedział naszym widzom, co tutaj się będzie za chwilkę konkretnie działo, przybliżył charakterystykę tych ćwiczeń, które za chwilę będziesz prowadził.
No właśnie, wielu rodziców pyta nas, jak wyglądają te lekcje. Niepubliczna szkoła podstawowa, dużo elementów Montessori. I teraz wielu rodziców ma takie obawy, tak, jak to wygląda w starszych klasach, no bo trzeba realizować podstawę programową, trzeba przygotować uczniów do egzaminu tego głównego, który jest jak gdyby zwieńczeniem ich edukacji w szkole podstawowej. No to wychodzę z tłumaczeniem, tak? Nasze lekcje jak najbardziej wpisują się w podstawę programową. Podstawa programowa realizowana jest w 100%. Lekcje języka polskiego są lekcjami na dzień dzisiejszy pół na pół, tak? Czyli pół formą tradycyjną, a pół formą właśnie gdzieś tam korzystająca z form Montessori i innych szkół właśnie alternatywnych. To się bardzo fajnie wpisuje, ponieważ młodzież uczy się dzięki temu większej odpowiedzialności, większej pracowitości i potrafi patrzeć na problemy i na to, czego się uczy, troszeczkę inaczej. Tak? Zaprezentujemy dzisiaj, tutaj zaprezentuję wspólnie z młodzieżą, która nic nie wie na ten temat. W wakacje poprosiłem, żeby przyszli na lekcję, zgodzili się bardzo ochoczo. Pokażemy dwa takie elementy, które gdzieś tam stosuję w swojej dydaktyce, to jest escape room i rysowanie wiersza. Myślę, że ciekawe metody, które na pewno aktywizują ucznia, na pewno są to metody, które pozwalają zauroczyć się troszkę czymś innym, tak? I zrozumieć trudne często elementy języka polskiego, takie jak na przykład części mowy, które są ukryte właśnie w escape roomie na przykład.
To za chwileczkę zobaczymy, co się tutaj będzie działo. Mnie zaskoczyło chociażby ułożenie stolików, jak tu weszliśmy, bo było w takim troszeczkę jaju, że tak powiem, w owalu. I powiedziałeś mi wprost, że oni mają dowolność, bo mogą usiąść jak chcą. I to są te fajne rzeczy, że nikt tu nie musi siedzieć 30 cm brody mieć nad stolikiem i może usiąść wygodnie, swobodnie, może dostrzec swoich kolegów z klasy. Natomiast takiego zwrotu też użyłeś przed paroma dniami, rysowanie wiersza. Co to takiego?
Wiesz co, nauka poezji w szkole podstawowej, nie tylko w szkole podstawowej, bo później przecież jest szkoła ponadpodstawowa, to jest nie lada sztuka. Z kilku względów, nie będę tutaj może omawiał wszystkiego, ale poezja sprawia dzieciom i młodzieży najwięcej problemów z jednego prostego powodu.
Najczęściej nauczyciele uczą poezji podręcznikowo i najczęściej to są jakieś utarte już regułki, tak, które znajdują się w podręcznikach. Młodzież najczęściej czytając wiersz gdzieś czyta też opracowanie i ma utarte gdzieś spojrzenie na ten wiersz, bo tak było zapisane gdzieś na przykład w opracowaniu w podręczniku.
Że to autor miał na myśli, tak?
Natomiast, że to autor tak stereotypowo to autor miał na myśli. Natomiast poezja przecież jest wrażliwością duszy, tak? Każdy może poezję odbierać na swój sposób. No, cała magia w poezji polega na tym, że ja mogę odbierać poezję na swój własny sposób. I jeżeli nie damy szansy dziecku na to, żeby popatrzyło na tę poezję, na to, co myśli na ten temat, na swój własny sposób, no to my zblokujemy to dziecko i to dziecko nigdy nie polubi poezji, nigdy nie będzie czytać poezji. Witam serdecznie dzieci. Słuchajcie, list przyszedł do nas, do szkoły.
Jaki?
No właśnie nie wiem, ale chciałbym, żeby Łucja przeczytała ten list, nie?
Okej.
Głośno i wyraźnie, tak żeby każdy słyszał. Jesteście ciekawi, co tam w tym liście jest? Bo ja bardzo.
No ja jestem. Ja tu.
Dobra, Łucja już się dokopała do listu i czyta.
Dobra.
Głośno.
Witam cię. Jestem krotoszyńską wróżką i kiedy otworzyłeś ten list, właśnie rzuciłam urok na waszego nauczyciela języka polskiego.
No.
On właśnie wstaje i zamyka klasę na klucz. Wiem, że macie teraz lekcję, ale niestety drzwi pozostaną tak długo zamknięte, dopóki nie rozwiążecie waszych wszystkich zadań, które znajdują się w specjalnych kopertach, które nauczyciel znajduje w szafce na komputerze. Każda koperta to zadanie dla poszczególnej osoby w klasie. Oczywiście możecie pomagać sobie nawzajem, tylko bezbłędne wykonanie zadań pozwoli na to, że mój zły urok rzucony na nauczyciela pryśnie i otworzy on drzwi. Zadania, jeśli prawidłowo je rozwiążecie, aprobuje nauczyciel, który wręczy wam kolejne koperty. Wasza aktywność zostanie również nagrodzona wirtualną monetą w dzienniku o wartości 5. Życzę powodzenia. Czy jesteś gotowy?
Jesteście gotowi?
Tak! No ja tak!
Okej.
Ale panu teraz nie można ufać.
Pierwsze zadanie rozwiąże Iza. Iza otwiera kopertę. Na pamiątkę możesz, Łucja, sobie wziąć. Do domu.
Kto teraz mówi? Pan czy wróżka?
Wróżka cały czas zła.
Iza, masz? Dobra, przeczytaj. Jak nie będziesz wiedziała, to słyszałem, że możecie sobie pomagać nawzajem, więc możesz skorzystać z pomocy.
Przeczytaj głośno zapisane zdania, a następnie zapisz na tablicy wszystkie rzeczowniki, jakie w nim się znajdują. Krotoszyńska wróżka to tak naprawdę chochlik, który lubi płatać figle.
Mhm.
Wróżka.
Krotoszyńska wróżka to tak naprawdę chochlik, który lubi płatać figle. Krotoszyńska. Czy jest to rzeczownik, Maksiu?
Krotoszyńska?
Krotoszyńska. Czy jest to część mowy zwana rzeczownikiem?
No, magicznie.
Jaka? Krotoszyńska. To nie jest rzeczownik, tak?
Nie. Nie. Nie.
No, co tam masz za pierwszy rzeczownik? Szybko. Wróżka. Brawo.
Nie wróżka, tylko chochlik.
Wróżka. A do drugiego zadania już przygotowuje się Oliwier. Słuchajcie, kolejna lekcja z cyklu lekcji nietypowych. Dzisiaj nauczymy się lepiej rozumieć poezję, wiersze, lirykę. To są trzy pojęcia, których już w przeciągu szóstej klasy Was uczyłem, tak? Powiedzcie mi, czytacie w ogóle poezję? Maksiu.
To zdarza się.
Zdarza się. A ty, Łucja?
Tak, jak potrzebuję, to czytam.
Dobra. A co sprawia Wam największą trudność, jak czytacie wiersze?
Zrozumienie. Zrozumienie tego, co oni tam chcą przekazać, a nie jakieś takie durne słowa.
Zrozumienie. Dobra, durne słowa w cudzysłowie, tak? Amelka?
Ciężki język.
Ciężki język. A co wpływa na ten ciężki język, Amelka?
Trudne określenia.
Trudne określenia. To są takie metafory pewnie, nie? Bo dużo w wierszach właśnie metafor. Ok, spróbujemy dzisiaj inaczej spojrzeć na wiersz. Przygotowałem dla Was taki fajny, króciutki wierszyk z większego cyklu, tak? Jana Kasprowicza. I wiersz nosi tytuł Z chałupy. Co to jest chałupa?
No chata, dom.
Dom. Taki dom.
Taki dom. Stary, mówisz, Oliwier?
No jakiś taki starszy, na przykład z drewna zrobiony.
Na przykład z drewna, no okej, dobra. Tak kojarzymy chałupę gdzieś, tak? No dobra.
Chaty rzędem na piaszczystych wzgórkach, za chatami krępy sad wiśniowy. Wierzby siwe poschylały głowy przy stodołach, przy niskich ogórkach.
A ja czytam dalej. Wierzby siwe poschylały głowy. Przy stodołach, przy niskich ogórkach płot się wali, piołun na podwórkach.
Jakiego ogórka?
Wierzby siwe poschylały głowy. Co to znaczy? Co to za sformułowanie jest?
Że drzewa tak jakby się przechyliły.
On się tak pochyliły.
Pochyliła. Jak nazywamy taki środek językowy, który został tutaj zastosowany? Iza?
Wierzby siwe poschylały głowy. Czy drzewa mogą schylać głowy?
Nie, jak już to kolorowe.
No nie.
Nie posiadają.
To jak to się nazywa? Jak się nazywa taki środek językowy? Pamiętacie? Łucja? Amelka?
Metafora jakaś?
Liza? No na pewno jest to jakiś środek metaforyczny, a on ma swoją specyficzną nazwę. Jak ja porównuję
No,
na przykład rzeczy, tak, zwierzęta do cech ludzkich, to jak nazywamy taki środek językowy? W starożytności jest taka postać, persona mówimy na nią. Ten środek nazywa się personifikacja. Dobra, okej.
Czyli jakby uczłowieczanie, jakby to.
Uosobienie, uczłowieczanie, dobrze.
Jakby to przetłumaczyć.